Dzień dobry bardzo, witam się z Wami serdecznie, tutaj Orcia. Jednej rzeczy zabrakło we wczorajszym filmie, więc jak krótki ten vlog by nie był, to on i tak się dzisiaj pokaże na kanale, ponieważ coś komuś obiecałam. I ta prośba chwyciła mnie za serce, więc serdeczne, najserdeczniejsze pozdrowienia. Dużo buziaków dla pani Ewy W. z Gdańska. Pani Ewa W., bo RODO, nazwiska nie mogę podać. Pani Ewo, ma Pani cudowną córkę, która do mnie napisała. Dała mi znać, że Pani mnie ogląda i zapytała, czy byłaby możliwość przesłania pozdrowień. Oczywiście, że jest możliwość. Przesyłam naprawdę mnóstwo dobrej energii, uśmiechu i pozdrowień i uścisków. A ma Pani cudowną córkę. No właśnie tego mi zabrakło w ostatnim filmie, słuchajcie, a teraz chodźcie, zróbmy sobie herbatę. Jest godzina, o Matko Boża, już prawie 14, 13:30. Ja dzisiaj się nie mogę w ogóle jakoś ogarnąć. Widzę, że jakaś dziwna plama mi się zrobiła na policzku. No nic. Pewnie hormony. Nieistotna sprawa. Idziemy się napić herbaty, jest godzina 14. Ja nie mogę się w ogóle dzisiaj wyrobić z robotą. Na twarzy nie mam zupełnie nic, bo chciałam zrobić sobie hennę. Na ogół to jest tak, że jak ja zaczynam robić hennę tutaj z Wami, chwalę się nią, mam nadzieję, że wyjdzie super, świetna, to wychodzi tak, że o ja pitole. A jak robię to w zaciszu własnego domu i nikomu nic nie powiem, to wychodzi całkiem przyzwoita. Więc jestem pełna obawy, co tym razem mi wyjdzie na twarzy, więc błagam, <laughs> miejcie nade mną litość, nie bez linczu, proszę. Zobaczymy, jak wyjdzie. Trzymajcie kciuki, aby było ok. To nie jest kwestia tego, że ja się nie mogę umówić do kosmetyczki na nią. Ja po prostu chwilowo nie mam czasu. Terminy są dosyć trudne ze względu na to, że każdy chce na urlop. Raz, że chce wyglądać przed urlopem, dwa, że panie z salonów też chodzą na wakacje, jeżdżą na wakacje, więc no to jest zupełnie normalne, że trochę mniejsza jest obstawa, jeżeli chodzi o salony, więc ciężko mi się umówić. A nie chciałabym iść do salonu, w którym jeszcze nie byłam, bo wiecie, jak to się u mnie kończy. Dlatego spróbuję zrobić coś sama. Ja lubię pracować nad umiejętnością robienia sobie henny. Czasem wychodzi, czasem nie wychodzi, tak w skrócie. A teraz idę męża wyciągnąć za fraki od komputera, żeby pomógł przy gotowaniu obiadu. Dzisiaj keto schabowe, czyli zwykły schabowy w keto panierce, do tego pomidory i kiszone ogórki. A może tzatziki zrobię? Mam ogórka, mam śmietanę. Tzatziki. Mhm. Dajcie znać, czy lubicie. Ja uwielbiam. Kuba zresztą też umówi. O, a może szpinak? Nie wiem. Muszę skonsultować z mężem. Będziecie widzieć. A teraz herbatka.
Widzicie, tak to się gotuje jedną ręką. Leniwa baba zamiast przynieść sobie statyw i ogarnąć tak jak trzeba, to kombinuje. Robię placki z cukinii, z jajek, cukinii i mąki migdałowej. Nie wiem, czy nie będę musiała dodać też mąki łubianowej, żeby to zagęścić. No i placuszki wyszły w ten sposób. Smażyłam je prawie na suchej patelni, więc są ciemne, ale nie tłuste. Do tego mizeria z czosnkiem musi być oczywiście. I będziemy mieć jeszcze po kotlecie schabowym w sezamie. Wjechała henna. Chyba powinno być ok. Widzę, że tutaj coś mi się rozmazało, więc idę szybko zmyć. To się domyje, nic nie będzie. Nie wiem, czy wybrałam odpowiedni kolor, czy nie za ciepły, ale no już się tego nie zmieni. Jest ok. Kolor też jest w miarę przyjemny. Ja zaraz jeszcze rozpuszczę włosy, żeby... No, zdecydowanie. Dajcie znać, czy twarzowo. Podglądam sobie, słuchajcie, na kamerze, ale wydaje mi się, że zupełnie inna oprawa twarzy. No, henny rzęs sama sobie nie zrobię. Za młodu próbowałam, zawsze to się kończyło dla oka bardzo źle, więc nie dziękuję. Na rzęsach mam jeszcze w tej chwili taki żel, zaraz pokażę jaki, nawet nie żel, co taką pomadę do brwi. Powiedziałam rzęs? Brwi, Orciu, brwi. Jakie to fajne coś jest, jaki to fajny efekt daje. Bardzo ładnie je podkreśla, wyczesuje i jest ok. No dobra, jeszcze trochę dnia przede mną, więc działam. Odnośnie tego wosku, co mówiłam, to właśnie to, jakie to jest fajne. Ja nigdy nie używałam. Pierwszy raz mi się zdarzyło, jestem zachwycona efektem. Te brwi wyglądają zdecydowanie na takie silniejsze, grubsze. No i są wystylizowane. Już pokazuję, jak to wygląda w środku. Można jedną ręką. To tak.
Już, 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 już. Chwilę to potrwa. Uzbrójcie się w cierpliwość. Tadam! Jest przezroczysty, klejący lekko, przepięknie pachnący, na brwiach zastyga, więc to nie mamy uczucia lepkości cały czas, więc super. No i mocno polecam. Wiecie, co ja zaraz będę robiła? Tak. Nie mogłam puzli układać ze względu na Kirę. Kira mi tutaj podbierała, próbowała podbierać, akurat bardzo mocno pilnowałam, żeby to się nie wydarzyło. Więc póki jej nie ma, wywalam na podłogę i układam. Zresztą zobaczę, która godzina. Jeżeli jeszcze jest w miarę sensowna, to tak, jeżeli już późno, no to chyba niekoniecznie. Myślę, że można. Mam jeszcze godzinę spoko takich wolnych ruchów, jest 21. Uff, muszę mieć na uwadze to, że muszę zmontować ten film i dzisiaj go wrzucić. Przyznam, że te tasiemce bardzo fajnie się kręci, lubię je robić. Niemniej w tasiemcach problem jest taki, że zmontowanie takiego filmu to jest godzina. Godzina to również renderowanie i wrzucanie na YouTube z telefonu. Czyli to jest 2 godziny dodatkowego zajęcia. Nie codziennie mogę sobie na to pozwolić. Dlatego od czasu do czasu jest tak, że te filmy pojawiają się raz w tygodniu, ale chyba lepiej tak, niż mam się nie pokazywać w ogóle, więc podchodzę do tematu w ten sposób. Mam nadzieję, że to rozumiecie. No ale no słuchajcie, pracuję zawodowo, a też fajnie mieć odrobinę prywatnego życia. Dobra, a teraz biorę się za te puzzle, ale najpierw idę zgasić światło, puścić mężowi wodę. Ja właśnie zrozumiałam, że trochę głupotę zrobiłam dzisiaj, nakładając ten wosk, bo trzeba go zmyć do spania i podczas... Bo trzeba go zmyć do spania, a raz ja już jestem po myćku, jeszcze nie w piżamie, bo nie w piżamie się przebrałam, ale ogarnięta już jestem. Ogarniałam się, żeby później nie moczyć brwi po hennie, bo ona się jeszcze tam utrwala, na skórze robi cuda, wianki na włosie, więc dobrze jest dopiero po paru godzinach, a nie mogłam sobie na to pozwolić. No a nie pójdę z tym spać raczej. Przed aplikacją usuń z brwi krem, podkład, korektor, puder. Na suchej i niepokryte żadnym wymienionym produktem brwi aplikuj wosk za pomocą czystej, jednorazowej szczoteczki, nadając im pożądany kształt. No.
A o konieczności demakijażu nic. Zakładam, że tak jak każdy inny kosmetyk kolorowy. No nie jest kolorowy, ale no dobra, no delikatnie jakoś go zdemakijażujemy. Ale najpierw co? Najpierw puzzle, póki czas na to pozwala. Jak układacie puzzle? Ja mam procedurę taką. Najpierw ranciki odkładam od pozostałych. O, tu jest rancik, proszę bardzo. Jak mam ranciki, to staram się je ułożyć. Następnie kolorami grupuję sobie pozostałe puzzle i dopiero wtedy podchodzę do układania. Mój mąż natomiast, jak ma poukładać puzzle, to zaczyna od tego, że bierze nożyczki. Tyle zrobione. Mam nieodparte wrażenie, że brakuje mi pudzelków. One są na pewno tam. Jutro z samego rana kolejna weryfikacja za rancikami. Cóż, jest 23. Trochę mi to zajęło. Moi drodzy, kończymy dzisiejszego vloga. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mega krótki, jak widzicie. Niemniej dzisiaj był taki dzień, a nie inny. A bardzo, ale to bardzo zależy mi na tym, aby ten film się pojawił w dniu dzisiejszym jeszcze na kanale, ze względu na obietnicę, której chcę dotrzymać. Więc dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Nie będzie go jutro, mogę to już powiedzieć na 100%, bo mam za mało kontentu z jednego dnia. Muszę trochę pozbierać sobie materiału z kilku dni. Wtedy go scalę i pewnie koło soboty się zobaczymy. Cześć!